Wróciłem do przygód Raziela szybciej niż myślałem. Po części dlatego, że ostatnimi czasy mam trochę mniej wolnego na granie, co nie wyszło na złe. Wciąż w pamięci mam całkiem świeże wspomnienia z oryginałów. Obietnice twórców remasteru były duże, obawy nie mniejsze. Ale w końcu mamy nowo-stare odsłony Soul Reaverów. Czy to jaskółka zwiastująca powrót serii? Ja nazywam się Wiktor Tarapacki, a przed wami Legacy of Kain Soul Reaver 1 i 2 Remastered w wersji na komputery osobiste z platformy Steam. Gra wyszła również na Switcha, PlayStation 4 i 5, Xboxy One oraz Series.
My reach is longer than you realize.
Kain refused the sacrifice.
I did not intend to disturb your rest.
Even now, I'm beyond your reach.
Nim zaczniemy na dobre, nie będę się tu skupiał na tym, jak wygląda dokładnie rozgrywka Soul Reaverów, a naszą uwagę skieruję na to, co wprowadza remaster, bo zmian trochę jest. Niektóre pozytywne, inne bezsensowne, a miejscami nic nie zmieniono, co niezwykle mocno odbija się na odbiór produkcji. Jeżeli będą Was interesować wrażenia z rozgrywki czy fabuły, to podlinkuję odpowiednie materiały z kanału. Gier nie zmieniono ostatecznie aż tak mocno, więc tamte filmy nie tracą na swojej aktualności w tym kontekście i będą stanowić dobre uzupełnienie dla zainteresowanych tematem. No to zaczynamy, a pierwszy na tapet wchodzi oryginalny Soul Reaver przez długi czas nie był dostępny w legalnej dystrybucji. Decyzja ta zapewne była podyktowana tym, że szykowano odświeżoną wersję do tego wydania. I trochę się nie dziwię, bo to, co tutaj dostajemy, to Soul Reaver z naszych wspomnień. Co mam na myśli? Ano to, że geometria poziomów nie uległa zbyt wielu zmianom, podbito rozdzielczość tekstur, podmieniono modele postaci, a dźwięk pozostawiono taki sam jak w oryginale. I dobrze.
I know you, Raziel. You are worthy.
Są rzeczy, których nie powinno się zmieniać, a udźwiękowienie tych gier wciąż stoi na wysokim poziomie. Możliwe, że gdzieś na platformie YouTube zauważyliście mój wpis dotyczący obaw związanych ze zmianami graficznymi. Nie byłem jedyny w swoich narzekaniach. Twórcy najwyraźniej usłyszeli internetowe echo i wprowadzili odpowiednie zmiany, które oddają ducha oryginału. Melkaja w końcu nie wygląda jak szmaciak AI. Rahab nabrał drapieżności, a Zefon utrzymuje swoją ohydę. Nawet przeciwnicy mniejszego kalibru dostali więcej charakteru i odpowiednio dobudowaną historię wizualiami. Animacje w większości pozostawiono bez zmian. Wiele postaci dostało ruchy ust, co zaliczam na plus, bo w oryginale musiało nam wystarczyć wyobrażenie takowego, albo założenie, że wszyscy komunikują się telepatycznie. Ogromny plus za intro. Jestem w stanie nawet założyć, że całość wyrenderowano z jakichś oryginalnych plików. Oczywiście dzisiaj modele mogą wydawać się nazbyt plastikowe, ale reżyseria wciąż robi robotę, a klimat aż wylewa się z ekranu.
Oczywiście jeżeli nie odpowiadają komuś nowe wyglądy, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby w locie przełączyć się na bardziej oryginalny styl renderowania i modeli. Robi się to bez przerywania rozgrywki, niczym w ostatnich remasterach Tomb Raiderów, które miały oficjalne polskie napisy, zapamiętajcie to sobie. Niezależnie od wersji graficznych dostaniemy również niewielkie wizualne podpowiedzi w postaci odcisku łapy głównego bohatera. Te mają na celu wskazanie interaktywnych obiektów i wyróżnić je z tła. W pierwotnych wersjach czegoś takiego nie było. To dobra, nienachalna podpowiedź dla dzisiejszych graczy, tym bardziej, że graficzne usprawnienia odświeżonej wersji momentami zatarły oryginalne wyróżniki interaktywności z pierwowzoru. Można teraz pomijać cutscenki. Można, ale nie trzeba, bo teraz przerywniki mają nawet napisy, co jest bardzo fajnym dodatkiem. Sterowanie zostało bardziej dopasowane do dzisiejszych standardów. Osobiście grałem na padzie, co jak zwykle polecam. Bohater dobrze reaguje na wydawane mu komendy, a uwolniona przez większość gry kamera sprawia, że rozgrywka traci na swojej toporności oryginału. Ta gra nigdy nie była trudna, może co najwyżej ciężka w sterowaniu. Swojego czasu twórcy remastera chwalili się niezmiernie tym, ile to nowości wprowadzą do oryginału. Mapa, cykl dobowy i w ogóle kosmos dodadzą statystyki. Co z tego wyszło? Ano mapa jest, ma opis symboli, które występują w portalach służących do szybkiej podróży. Niby fajnie, ale nie zapewnia ona możliwości teleportacji i dla kogoś, kto zna grę, to trochę taki bajer, którego raczej się nie wykorzystuje. Ja zaglądałem tam tylko po to, aby nagrać fragmenty potrzebne do filmu. Niemniej, jestem w stanie sobie wyobrazić, że mapka będzie w stanie skłonić ludzi do dokładnej eksploracji terenu. Od początku gry widzimy bowiem, ile lokacji nie odwiedziliśmy. Mało tego, mamy wgląd w to, ile znajdziek na danym terenie zebraliśmy i ilu brakuje nam do wymaksowania produkcji. Fajna rzecz, chociaż nie jest tak kolorowo, gdy już się gra. Do tego tematu jeszcze wrócimy. System dnia i nocy jest naciągany. Z tego co zauważyłem, nie jest on uzależniony od jakiegoś odrębnego zegara w grze, a od postępu fabularnego. Nie ma więc szans na przeczekanie mroku w grze. Jeżeli jest noc, to oznacza, że do czasu ubicia następnego bossa będzie ciemno. I to niezależnie od wersji graficznej, jaką wybierzecie. Czasami jest to klimatyczne, a czasami nużące, co kto lubi. Czy wprowadzono tutaj jakieś zmiany fabularne? Nie, to wciąż ta sama opowieść o zemście Raziela. Zabili go i uciekł, a teraz się mści. Fajna historia z ciekawymi zwrotami akcji. Niestety zakończona chamskim to be continued. Niemniej to taki ostatni niewielki niesmak, bo ogólna prezentacja i tempo opowieści są bardzo dobre. To skoro pochwaliłem odświeżoną wersję, pora przejść do minusów, a tych niestety trochę jest. Na sam początek. Brak polskiej lokalizacji. Ja wiem, że w oryginale jej nie było. Niemniej trochę to smutne, że przy dodawaniu napisów do tej samej gry język bitwy Mickiewicza ze Słowackim został pominięty.
Poprawka, język polski był, ale z dubbingiem, więc oczekuję dodania dubbingu w jakiejś łatce i to takiego prawilnego, jaki był.
Jestem Raziel, pierwszy z jego sług. My służyliśmy przez wieczność. Ja i moi bracia staliśmy z nim na zorze imperium. Razem prowadziliśmy armie, które podbili Norgos. Dar rozwijał się.
Ale to mały pikuś. Problematyczne są inne rzeczy, a mianowicie bugi. Błędy miejscami są niedopuszczalne. Mowa tu o takich rzeczach, które blokują postęp fabularny. A tu obiekt zespoli się ze ścianą, a tam zacznie poruszać się niezależnie od reszty mechanizmu, a jeszcze w innym miejscu nie pojawi się kluczowy element do zmiany światów, tym samym blokując głównego bohatera w padole bez wyjścia. Niektóre z tych błędów są nie do zauważenia, jeżeli nie grało się w oryginał, a mogą zablokować postęp i wzbudzić frustrację. Grałem miesiąc po premierze i nie doczekałem się łatki. Dlatego najlepszym rozwiązaniem, jakie mogę zaproponować, to robienie wielu zapisów na różnych slotach. Najzwyczajniej ciężko stwierdzić, w którym miejscu gra coś źle obliczyła. Osobiście musiałem zwyczajnie rozpocząć grę od początku w pewnym momencie, ponieważ żaden z zapisów, który zrobiłem wcześniej, nie zawierał dobrego ułożenia platformy, permanentnie blokując mnie na początkowym etapie fabularnym. Nie wierzę również, żeby nikt nie zauważył, że w przerywniku aktywacji teleportu za każdym razem kamera wchodzi w ścianę. Są też mniej uciążliwe bugi, które zajdą za skórę perfekcjonistom. Kolekcjonowałem w grze co tylko się da. Runy z zaklęciami, talizmany rozszerzające życie czy kryształy zwiększające nasz potencjał magiczny. Dostałem nawet osiągnięcie na Steam za to. Mapka w grze jednak usilnie próbowała mi wmówić, że do pełnej kolekcji brakuje mi jeszcze co najmniej 5 elementów. Żaden wcześniejszy zapis tego nie naprawił, więc po prostu coś się wykrzaczyło na samym początku. Żeby nie kończyć źle, pomysł na dodanie osiągnięć jest bardzo dobry. Nie ma co ukrywać, Soul Reaver miał mieć więcej treści, której ostatecznie nie zaimplementowano. Oznacza to, że czasami możemy dotrzeć do ciekawych miejsc, gdzie nic nie ma, a raczej nic nie było. Teraz są tam osiągnięcia, zawsze coś. Przy częstym zapisywaniu i pewnym przymknięciu oka na bugi, wydaje mi się, że ta wersja Soul Reavera jest najlepszym sposobem na zapoznanie się z franczyzą o dziedzictwie Kaina. Wciąż mogę polecić tę odsłonę. Nie lubię Soul Reavera 2. Uważam tę grę za najnudniejszą z serii i bardzo mocno wzbraniałem się przed jej ponownym zagraniem. Niemniej uznałem, że skoro twórcy, jakby nie patrzeć, przełożyli się do Soul Reavera 1, to może i tutaj będzie przyjemniej niż w oryginale. Odpaliłem więc rozgrywkę i...
At last.
Dostałem w oczy cutscenką przeoraną przez AI. Dlaczego dostaję tu taki rozmazany byle co, któremu dodano nieprzyjemną ilość klatek na sekundę? Nie dało się tego przerenderować albo odtworzyć w jakiś inny sposób? To nie jest już tylko lenistwo, to plucie w twarz tym, którzy kupują tę składankę.
Tak się nie robi. Panowie, wychodzimy.
Pytanie, jak wiele rzeczy tak chamsko przerobiono w Soul Reaverze 2? I poruszam tę kwestię AI już na samym początku, bo to dla mnie dosyć ważny element, którego w innych recenzjach trochę nie zauważam. Ogólne wrażenie z drugiej odsłony jest gorsze w porównaniu do pierwszej. Widać, że dwójka nie stanowiła tu priorytetu w odświeżeniu. Modele, które występowały w pierwszej grze, wciąż prezentują się bardzo dobrze. Niemniej, te, które zostały opracowane na potrzeby Soul Reavera 2, są brzydkie, plastikowe i odnoszę wrażenie, że mają mniej charakteru niż to, co zaprezentowano w pierwszym wydaniu oryginalnego sequelu. Zwiększenie rozdzielczości tekstur niewiele tu daje. Postacie nie ruszają ustami, jeżeli kamera znajduje się deczko dalej od nich. W przypadku oryginału jest to zrozumiałe. W remasterze traktuję takie podejście jak kolejne pójście na łatwiznę. Soul Reaver 2 zachował swoje założenia rozgrywki. Wciąż mamy tu bezużyteczną mapę, arenowe walki i bardzo mocno oddzielone segmenty ciekawych poziomów z zagadkami środowiskowymi od korytarzowego świata, który jest nudny jak flaki z olejem, bo każe się nam przez niego przechodzić zdecydowanie zbyt wiele razy. Zmarnowano tu potencjał wprowadzenia większych zmian graficznych w otoczeniu. Strasznie mi tego szkoda. Na plus należy zaliczyć, że jedyny bug, na jaki natrafiłem, to sześcian, który pojawiał się w jednej zagadce i tylko był. Do dzisiaj go nie usunięto i ile razy nie wczytywałem gry, zawsze tam się znajdował. Przy oryginalnym wyglądzie go nie było, tylko zremasterowana grafika coś takiego posiadała. Trochę bawią mnie osiągnięcia steamowe dotyczące tej gry. Jest kilka, które opierają się na omijaniu walki i szybkim kończeniu przygody. Mi udało się to w mniej niż 6 godzin i przy takim podejściu zabawy było zaskakująco dużo. Jeżeli nie musisz walczyć, to tego nie rób. Przeciwników jest zbyt wielu i do końca gry będziesz się denerwował na ten element. Po prostu biegnij do kolejnej cutscenki, która odbierze ci kontrolę nad postacią. Sterowanie padem jest całkiem wygodne, chociaż musiano tu wprowadzić kilka zmian wynikających ze zmianu stylu rozgrywki. Łatwo było się jednak przestawić z pierwszej odsłony na drugą. Trzeba w tym przypadku pogratulować twórcom. Mam wrażenie, że bawiłem się przy tej odsłonie lepiej niż wtedy, kiedy pierwszy raz się z nią zetknąłem. Może po części dlatego, że wiedziałem, czego unikać i jak szybko kończyć walki. Nie zmienia to jednak tego, że gdyby remaster Soul Reavera 2 miał swoją twarz, to wyglądałaby ona tak. I to jest mój ostateczny komentarz dotyczący tej części składanki. Niby odświeżone, ale takie nie do końca zdrowe.
Przed premierą remastera chwalono się, że na składance znajdą się niepublikowane wcześniej fragmenty pierwszego Soul Reavera. Jeżeli ktoś spodziewał się, że zostaną one zintegrowane z rozgrywką, to to było niemożliwe. Wycięte poziomy pierwszej przygody Raziela zwyczajnie zbyt mocno wpłynęłyby na wydźwięk fabuły. Zabicie Ariel, ukatrupienie Kaina, spotkanie z Turelem i cała osobna misja w Cytadeli Ludzi. Te segmenty mogłyby wprowadzić zbyt wiele zmian fabularnych i nie dziwię się, że ich nie zaimplementowano w rozgrywce właśnie teraz. Tym bardziej, że poziomy nawet nie zostały w pełni ukończone i są na bardzo wczesnym etapie. Co więc dostaliśmy? Zestaw poziomów w oprawie pierwszego Soul Reavera, które są nieukończone, niezwykle zbagowane i większości odbiorców zapewnią może z minutę zabawy. Jeżeli jednak wykonamy odpowiednie kroki, zostaniemy nagrodzeni wyciętą treścią z czegoś, co czasami nazywa się Soul Reaver Prime. Polecam filmik na ten temat, podlinkuję w opisie. To nawet fajna rzecz, jeżeli lubicie bawić się w growego archeologa, który szuka sposobów na aktywowanie różnych przełączników w grze w nadziei, że coś zadziała i coś się odkryje. Niektóre z zaginionych poziomów są jednak zwykłymi wydmuszkami, które nie oferują niczego poza wyglądem i udawaniem, że mają animację. Brakuje mi jakiegoś rozbudowanego komentarza twórców w udostępnionych etapach. Są co prawda niewielkie opisy, co miałoby nas czekać w danym segmencie, ale czuję się w tym nieco bidę. Szkoda, że nie pokuszono się o dokładne opisanie kroków potrzebnych do zobaczenia ciekawych elementów, jak rozmowę z Turelem albo model ludzkiej kapłanki wampirów. To jest prawdziwa wartość tego dodatku, ale trzeba się samemu nagłowić, jak niektóre atrakcje aktywować. Są jeszcze koncept arty, prace społeczności, cosplaye, kilka nagrań związanych z pracami nad Soul Reaverem 2, rzeczy, na które możecie natrafić w internecie, a które zostały po prostu zebrane w jednym miejscu. Osobiście lubię takie smaczki. Pozwalają wejrzeć w proces twórczy gry, zobaczyć, co tam społeczność robi i jakie jest postrzeganie marki przez samych producentów. Dodano również niewielki leksykon pojęć związanych ze światem Nosgoth. Jest mniejszy niż to, co możecie znaleźć w internetowych wiki. Niektóre wpisy pochodzą wręcz z fanowskich stron. Trzeba jednak pamiętać, że to coś, co ma dać odbiorcom jakieś mgliste pojęcie na pewne tematy, a nie wyłaniać wszystkie sekrety. Odkrycie tychże należy do nas podczas rozgrywki. Tak więc prezentują się zmiany, które wprowadzono w remasterach Soul Reaverów. Dla kogo jest ta składanka? Dla każdego, kto chciałby zapoznać się z tą serią lub po prostu do niej wrócić. Mam wrażenie, że to dobry początek dla niezaznajomionych. To całkiem udana próba odwzorowania tego, jak pamiętamy Soul Reavera pierwszego. Szkoda, że sequel nie potraktowano równie poważnie. Czasami można odnieść wrażenie, że zamiast grafików zatrudniono prompterów do generatorów grafiki AI.
Jest tu trochę błędów, niektórych karygodnych, ale da się ich uniknąć, często zapisując grę. Szczególnie polecam wam pierwszego Soul Reavera, bo to wciąż brylancik, chociaż trochę zakurzony. Widać w nim jednak zrozumienie materiału źródłowego. Czy to zwiastun wskrzeszenia marki? Być może. Mam jednak nadzieję, że doczekamy się restartu serii, który będzie bazował na tym, co dawniej udało się wypracować. Albo chociaż jakiegoś spin-offu w postaci przygód Voradora. Na kontynuację trochę za późno, a samo uniwersum zaczyna mieć problemy już w drugim Soul Reaverze. Stawiam na to, że w najbliższej przyszłości będą nas czekać remastery kolejnych gier z serii Legacy of Kain. Oby nie były robione po taniości przez sztuczną inteligencję lub tak niechlujnie jak remaster drugiego Soul Reavera. Trzymam za tę serię kciuki. Tymczasem trzymajcie się, dajcie szansę serii Legacy of Kain i cześć!